Dzień dobry Państwu. Żyjemy w świecie, który zmienia się z dnia na dzień. Codziennie docierają do nas informacje o trudnej sytuacji setek tysięcy dzieci z różnych zakątków świata. Postępujące skutki zmian klimatycznych oraz związane z nimi braki wody, susze, migracje ludności to problemy, które będą wpływać także na życie dzieci w Polsce. Niezwykle ciężko jest przewidzieć, jak będzie wyglądała sytuacja najmłodszych obywateli naszego kraju za 10, 20 czy też 30 lat. Świat zmienia się dynamicznie i za miesiąc może nas czymś zaskoczyć. Lekcją była i wciąż jest dla nas pandemia koronawirusa. Jej skutki odczuwają miliony dzieci i nastolatków na całym świecie, w tym także i w Polsce. Jeśli nie zaczniemy myśleć perspektywicznie i działać, to obawiam się, że za dekadę lub dwie dzieci w Polsce, ale i na całym świecie będą mierzyć się z jeszcze większą ilością problemów. A do tego nie możemy dopuścić. Musimy działać, musimy być odpowiedzialni. Musimy działać wspólnie, aby zagwarantować wszystkim dzieciom na świecie realizację ich praw. Musimy dbać o ziemię i jej ograniczone zasoby. Powinniśmy zostawić dzieciom świat taki, w jakim sami chcielibyśmy żyć. Dziękuję bardzo.